Talaszek proponuje zobaczyć streama, cofnąć woda.
Otwórzcie duże pudełka z czterech kolekcji. Noworocznej, bożonarodzeniowej oraz księżycowego i magicznego Nowego Roku.
Dobra, oglądamy.
A na pewno otrzymacie nagrodę. W każdym dużym pudełku znajdziecie złoto i dekoracje z odpowiedniej kolekcji, ale to nie wszystko.
To później, pteku. Okej.
Można również zdobyć jeszcze więcej złota.
Hogokopter.
Dni konta premium World of Tanks,
World of Tanks.
kredyty,
Kredyciki.
style trzy D, a nawet jeden z pięciu czołgów premium ósmego poziomu.
O! O! Śmigłem pomachaj, nie.
Caliban.
O! Jest, wyszedł.
Brytyjski czołg ciężki
On przeszedł bardzo dużo zmian z tego, co pamiętam, bo on miał być zupełnie czołg... Jednak był innym czołgiem niż ten obecny, który jest wypuszczony. On przeszedł dużo zmian. Później dużo jeszcze zmian w związku z gun handlingiem i tak dalej, i tak dalej. Z, z poszczególnymi parametrami. Tam wszystkie parametry zostały pozmieniane totalnie, więc zobaczymy, jak on będzie funkcjonował.
z niespodzianką, czyli automatycznym ładowaniem dwóch pocisków.
Słuchajcie.
Jego standardowa amunicja to pocisk odłamkowo-burzący, zadający osiemset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń na strzał, a czas między strzałami wynosi trzy przecinek siedemdziesiąt pięć setnych sekundy.
To bardzo mało jak na coś takiego.
Każde trafienie sprawi wam radość.
No, bardzo mało.
Bofors Tornvagn. Mocny szwedzki pojazd o nietypowym wyglądzie. Przód jego kadłuba wytrzyma trafienia, a frontalna część jego wąskiej wieży nie ma żadnych słabych punktów.
<laughs> Jak to wygląda, kurwa. I weź to teraz mierz, nie?
Trafienie w przeciwnika jest zawsze przyjemniejsze niż obrywanie od niego. M cztery Y.
O, jedzie.
Ciężki, ale zwrotny czołg z wyjątkową rezerwową gąsienicą.
Giorgio Ulani. <laughs> Zgubił gąskę.
To oznacza, że stanowczo wykonuje wszystkie manewry podczas ataku czy odwrotu.
A drugą?
Jest niemal niepowstrzymany.
<laughs> Za późno przeczytałeś? <laughs>
sto dwadzieścia dwa T M. Chiński czołg średni ze świetnym pancerzem i przyzwoitymi uszkodzeniami na minutę.
Ja go bardzo lubię.
Jest niezawodny i prosty w użyciu.
Okej.
Mile widziany gość na każdej imprezie.
O kurwa, diabeł.
Szkoda T pięćdziesiąt sześć. Czechosłowacki czołg ciężki z autoładowaniem dwóch pocisków.
No nie ma D P M-u, ale wszystko inne ma dobre.
Potężny i fascynujący. Podzieli się swą radością z każdym, a zwłaszcza z wrogiem, który może dostać dziewięćset dwadzieścia punktów uszkodzeń w trzy i pół sekundy.
<laughs> A ten czołg jest broken jak cholera. Co, Strong pisałeś? Z magazynkiem.
W tym roku łatwiej będzie zdobyć czołgi premium ósmego poziomu. Jeśli nie znajdziecie
Czekaj. Czekaj, ten czołg ładuje... Ten czołg ładuje... Co to jest? Chcesz mi powiedzieć, że ten czołg ładuje dwadzieścia pięć sekund i ma dwa razy osiemset pięćdziesiąt?
niespodzianką, czy
Z H E K? Jak dobrze będziecie jeździć i dobrze będziecie łapać targety, to to będzie siać postrach w niektórych sytuacjach.
czołg.
O. Skoda jest pogers.
W tym roku łatwiej będzie zdobyć czołgi premium ósmego poziomu.
Aha. Aha, rozumiem.
Jeśli nie znajdziecie maszyny ósmego poziomu w pierwszych czterdziestu dziewięciu dużych pudełkach, na pewno pojawi się ona w kolejnym z nich.
Ja wiem, ciasteczko, to będzie sytuacyjny memtank.
Rzućcie okiem na licznik gwarantowanych pojazdów na ekranie po otwarciu dużego pudełka.
To też jest spoko, żeby ludzie nie byli pokrzywdzeni.
Licznik zostanie wyzerowany za każdym razem, gdy zdobędziecie czołg premium ósmego poziomu.
Antylight? No, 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 no.
Ta mechanika będzie działać nawet, gdy już wszystkie pojazdy znajdą się w waszych garażach.
To też jest spoko. E, ja tylko się dziwię, że Wargaming nie dał żadnej dziewiątki.
Poza tymi pojazdami w dużych
A po dlaczego nie daliście żadnej dziewiątki? A po? Tłumacz się, dlaczego nie ma żadnej dziewiątki? Ja liczyłem, że będzie jakaś dziewiątka. Nie ma żadnej dziewiątki, o co tu chodzi? Czemu nie ma dziewiątki? Że dziewiątki to złoto jest. Gówno. Gdzie są dziewiątki, Apo? Nie było planów na dziewiątki? To nimo? No to trzeba było zrobić.
pudełkach możecie też znaleźć zupełnie nowe pojazdy niższych poziomów.
<laughs> Time siedem sekund? <laughs>
Rzadkie, ciekawe maszyny o wyjątkowej historii będą wspaniałym dopełnieniem waszych garaży.
Okej. K W jeden Shielded. A to mam to chyba, nie grałem tym.
Otrzymacie też rekompensatę w złocie za każdą maszynę, którą macie już w garażu.
Oj, give me te złotko.
Pojazdy premium to jeszcze nie wszystko. W dużych pudełkach można też znaleźć spektakularne style trzy D.
O! To już też widzieliśmy dzisiaj.
S T dwa.
Saiga! Szkoda, że czołg gówno, ale skin koks.
Wyposażony w wiele urządzeń do usuwania min
Mio, mio, kazek.
oraz moździerz na wszelki wypadek.
V Z pięćdziesiąt pięć. Uniwersalny wojownik, który przeszedł modernizację w fabryce.
Już widziałem akurat, no widziałem, ale skiny, skiny ładne, bardzo ładne skiny.
Obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem, wariant cztery.
Wszystkie mi się podobają, bez kitu. O! Patrzcie na ten skin!
Gotowy do przebicia się przez wszystkie umocnienia i jazdę po polach minowych.
Patrzcie na ten skin, jaki kocur. Ja P D.
M pięćset pięćdziesiąt jeden Sheridan. Ostatecznie trafił do korpusu Marines. Teraz jest gotowy na nowe wyzwania.
Bo inaczej się strzela, Tarkus, co? Inaczej się Tarkus strzela, nie? No, dokładnie to samo mam.
Rinoceronte. Wyglądem wyprzedza swoją epokę.
Nie, nie byłem jejku. <clears throat> Ta, dokładnie, dokładnie jak Farystyk, trochę jak Abrams, to samo mówiłem dzisiaj.
Oto efekt połączenia brutalności czołgu z włoską elegancją.
Powiem tak, szkoda, że robili ten skin na Rhino, bo to waste, ale no.
I wreszcie
<clears throat> Szkoda pracy było. <clears throat> Już możesz wyłączyć niehistoryczne. Tarkus, wyłączysz sobie niehistoryczne i masz.
F V cztery tysiące pięć.
What the fuck? Jest luduwa. No wszystkie znikają, no i co? <laughs> Ja P D, jak to wygląda.
Ponadto w dużych pudełkach znajdziecie też style trzy D z zeszłego roku.
O.
To wspaniała szansa, aby poszerzyć kolekcję o swój ulubiony styl.
<clears throat> Talaszek będzie szukał w paczkach, widzowie.
Wybierzcie duże pudełka w garażu albo w sklepie premium i niech spełnią się wasze wszystkie marzenia.
Dobra, Talaszek, dobijaj do... Dobijaj do tysiąca subów i lecimy z koksem.
Wesołych świąt!
Ja chcę do V Z. A ile jest?